Instytut Badawczy Leśnictwa powstał w 1930 roku i od tego czasu prowadzi badania lasów lub obszarów pokrytych drzewami. Główną siedzibą Instytutu jest Sękocin Stary. Poza tym jednostki terenowe Instytutu znajdują się również w Białowieży oraz w Krakowie. Instytut składa się z 9 zakładów bądź laboratoriów naukowych oraz kilku dodatkowych jednostek, głównie administracyjnych. Instytut prowadzi różnego rodzaju badania naukowe związane z leśnictwem. Część z nich to klasyczne badania podstawowe, w ramach których pozyskujemy nową wiedzę, lecz w głównej mierze w Instytucie prowadzone są badania wdrożeniowe, badania, które mają pomóc wypracować narzędzia do zarządzania i ochrony obszarów leśnych. Jeśli chodzi o ciekawsze zagadnienia, którymi zajmuje się Instytut, szczególnie w ostatnim czasie, to zagadnienia oczywiście związane ze zmianami klimatu oraz tym, jak te zmiany klimatu wpływają na ekosystemy leśne, to różnego rodzaju prace laboratoryjne, to także wykorzystanie nowoczesnych narzędzi, między innymi teledetekcji, fotogrametrii, analiz przestrzennych, które umożliwiają pozyskiwanie informacji o środowisku leśnym zdalnie. Dodatkowo pozwalają na analizy obejmujące bardzo duże obszary kraju czy Europy. Instytut prowadzi różnego rodzaju projekty, często są to duże projekty w konsorcjach naukowych i przykładem właśnie takiego projektu jest projekt gromadzący i udostępniający zasoby naukowe różnego rodzaju instytucji naukowych.
Okazy zoologiczne zgromadzone na platformie RCIN pochodzą z kolekcji owadów Instytutu Badawczego Leśnictwa w Sękocinie Starym. Kolekcje reprezentują głównie gatunki występujące w Palearktyce lub Holarktyce. Niektóre reprezentują nawet faunę światową. Zdigitalizowana kolekcja owadów obejmuje przedstawicieli trzech rzędów. Kolekcja motyli Lepidoptera, która jest najbogatsza pod względem faunistycznym. Najstarsza część zbioru pochodzi z lat 20. i 30. XX wieku i w głównej mierze była tworzona przez Józefa Schneidera. Kolekcję chrząszczy Coleoptera, która zawiera m.in. przedstawicieli rodzin Carabidae, Curculionidae, Cerambycidae oraz kolekcję muchówek Diptera.
Tworzenie zbioru muchówek rozpoczęło się w latach 60. ubiegłego wieku, a w pierwsze zebrane okazy należały do rodziny rączycowatych Tachinidae. I były to wyhodowane z larw różnych fitofagów, drzew i krzewów. Jednak większość zgromadzonych gatunków muchówek to owady zebrane od połowy lat 90., a najliczniej reprezentowane są gatunki należące do Tachinidae, Muscidae, Rhinophoridae, Sciomyzidae i Syrphidae. Mniej licznie również występują Scatophagidae, Anthomyiidae czy Calliphoridae, a także należą do innych rodzin owadów dwuskrzydłych.
Nasze herbarium mieści się w pięknym, zabytkowym budynku Zakładu Lasów Naturalnych Instytutu Badawczego Leśnictwa w Białowieży. Składa się z ponad 70 tysięcy okazów botanicznych, roślin naczyniowych, mszaków i porostów. W zbiorach znajdują się unikatowe materiały zielnikowe wraz z etykietami zawierającymi opisy roślin. Kolekcja zawiera arkusze zielnikowe roślin zebranych z obszaru przede wszystkim Puszczy Białowieskiej oraz jej okolic. Najstarsze okazy roślin znajdujące się w kolekcji pochodzą z 1962 roku. Okazy botaniczne zgromadzone na platformie RCIN zbierane były w ramach wcześniejszych prac terenowych pracowników Instytutu. Głównie są to zbiory pana profesora Aleksandra Sokołowskiego. Pokazują piękno i zróżnicowanie świata roślin. W zbiorach posiadamy gatunki chronione polskim prawem, np. dużą kolekcję roślin z rodziny storczykowate, a także rzadkie rośliny chronione w ramach unijnego programu Natura 2000, np. rzepik szczeciniasty i lenic bezpodkwiatkowy. Mamy również unikatowe okazy roślin, które w puszczy już wyginęły, np. skalnicę torfowiskową czy sasankę otwartą. Fragmenty zbiorów zielnikowych są często wypożyczane innym jednostkom naukowym, np. w celu prowadzenia badań genetycznych czy taksonomicznych.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym, w imieniu całej dyrekcji oraz wszystkich pracowników Instytutu Badawczego Leśnictwa serdecznie zapraszam Państwa do zapoznania się z zasobami Instytutu zgromadzonymi w ramach projektu, a udostępnionymi na stronie rcin.org.pl. Życzę Państwu ciekawych doznań, poznania nowych zagadnień, a przede wszystkim dobrej zabawy.